Hejo, dzień dobry. Jak widać, już sporo dni minęło gry, ponieważ no, nalicza się podatek królestwa na 30 dni, a ja witam Was w nietypowej odsłonie, albowiem na spawnie naszego królestwa, tak.
Serwer spiegola serwer.
Sporo się tu pozmieniało, sporo rzeczy moich się pozmieniało, bo tak, tu widzimy królestwo i naszą mapkę królestwa. Tutaj na środeczku jest karczma. No, była burza z piorunami, więc mamy też super konie. Zakopaliśmy naszego kolesia. Ale to wszystko ze względu na pilnowanie rynku królestwa. Tutaj u Łozina zrobił nam super magazynek, z którego chętnie korzystamy. I ja zaczęłam robić karczmę spawnową. I w tej karczmie póki co niewiele co jest. Most też nieskończony. Ale chciałam powiedzieć, że dzieje się o tyle dużo, że 4 maja będzie evencik. Prawdopodobnie Szpiegol będzie wtedy nagrywał filmik, albowiem został ogłoszony konkurs. Konkurs na ratusz. Więc ja tutaj, jak widać w ekwipunku, mam mnóstwo różnych rzeczy. Nasz ratusz powoli, powoli powstaje. A skoro mam wreszcie trochę czasu, to mogę Wam pokazać, co się tutaj dzieje. Mam moje polowe łóżeczko, ale mamy czerwony dywan. Wykorzystałam wreszcie bloki miedzi, bo na poprzedniej edycji serwera Spiegola nie było jeszcze miedzi. I nawet mamy tutaj lampkę, odkryłam, jak działa. Nether otwarto, ale że nie jestem jakąś wybitną fanką Netheru, to raczej tam nie chodzę póki co. Staram się wykorzystywać i miedź. Mamy bardzo duże te akacjowe drewno, dlatego wykorzystuję je też. I chyba fajnie gra z tym ciemnodębowym. Jako architekt mogę kupować takie krzesełka. Są bardzo niefunkcjonalne, bo nie da się na nich usiąść.
Zrobiłam też ekstra poręcze. <laughs> Nie wiem, co można ciekawiej. No i tutaj wchodzimy w budowę. Wymyśliłam, że mamy, to jest problem, mamy 6 zawodów tak zwanych, czyli ja tutaj jestem architektem, mam jeszcze kowali, alchemików i rolników i strażników. I chciałam, żeby w naszym ratuszu każda swoja profesja miała taką małą salę jakby spotkań. I myślę, że jakoś też. I tylko nie wiem, czy na tym poziomie, czy jeszcze wyżej, bo póki co no, zrobiłam tak roboczo taką wysokość, ale z Łoziną uznałyśmy, że chyba to musi być wyższe. Dorobiłam taką wieżyczkę tutaj, żeby troszeczkę korelowała, trudne słowo, z mostem. Zresztą te kolory tutaj na podłodze też mają sugerować powiązanie z kolorami na moście. I tak, myślę, że machniemy właśnie jeszcze pięterko wyżej, czyli wieża jeszcze z dwa pięterka myślę, że powinna być wyżej w związku z tym, żeby górować chociaż te trzy przęsła nad. I mam teraz jeszcze zagwozdki z wieżą, bo chcę zbudować. Chciałam, żeby to była wieża taka z dzwonem, więc mam jakiś projekcik na dzwon. I szczerze przyznaję, że mam takie obiekcje, ponieważ widziałam konkurs, kurczę, to jest łatwe, 97, jest, jestem pierwsza. <laughs> Czasami bywają na mnożenie dwucyfrowych cyfer liczb i wtedy już odpadam. No, dzięki. Barakut jest w Królestwie Spiegola i też jest bardzo często osobą, która odpowiada na te pytanka. O właśnie, ty patrz, jeszcze tutaj nie popsułam tego. No więc jesteśmy właśnie tu i teraz. <laughs> O, trudne. I myślę, że chyba tam zrobimy super, hiper podłogę. Jeszcze nie wiem, czy to będzie przeszklona podłoga. Zobaczymy, ile nam szkła się uda pozyskać.
Czy i po prostu będzie świeciła lawą, czy jeszcze jakoś inaczej. No, ja w ogóle jestem bardzo zadowolona z tych schodów. Pierwotna wersja schodów była taka, że one będą tutaj biegły, tak po skosie trochę, ale chyba wyglądały zbyt mało ciekawie. Tutaj, w tych czterech kątach, chciałabym zrobić posągi. Myślę, że łozinka nam troszeczkę tutaj zadba o tą przestrzeń tu. W ogóle to wybierając miejsce, tak patrzyłam, że super to wygląda też, jak się idzie z mostu, że wychodzisz stąd i trafiasz na wielki i okazały ratusz. Tutaj w te wolne miejsca ja bym machnęła jakiś baner lub sztandar. Łozinka też mi obiecała, że zapewni nam te sztandary. I chciałam oczywiście powiedzieć, że jeśli dojdzie do jakiegoś głosowanka, to ponieważ nie lubicie, to mam nadzieję, że będziecie głosować na serwerze Spiegola właśnie, tfu, na kanale Spiegola,
Serwer Spiegola serwer.
na ten nasz piękny ratusz. Porobiłam przyciski, żeby tu przełamać, bo w ogóle według mnie to się fajnie przełamuje to. O, i to będzie trudne teraz tam zrobić. No nieważne. Fajnie przełamują te przyciski i ta akacja w ogóle fajnie przełamuje. A przy okazji fajnie gra z tą miedzią. Miedź oczywiście nawoskowałam, nawoskowałam, żeby... O, wreszcie się zniszczyła ta siekierka. Żeby oczywiście nam nie śniedziała, nie robiła się zielona. I myślę, że czerwony dywan też jest fajny. Zastanawiam się, jak ograć te wejścia, bo nie chcę, żeby to było taki ratusz z dworu, że tak powiem. To musi być jakieś fajne wejście. To trzeba będzie pomyśleć. No i tak, to rośnie wszystko. Pokażę Wam jeszcze tak zwaną malowniczą ścieżkę. I tak, zauważyłam, że nasze królestwa mają różną specyfikę, więc idąc malowniczą ścieżką, o, tam jest, poopowiadam Wam trochę. Jeżeli zdecydujecie się dołączyć do serwera Spiegola oczywiście, to ładnie to wygląda wszystko, zobaczcie. No tutaj wygląda to kosmicznie jeszcze, ale to się dokończy <laughs> z czasem.
To tak, mamy królestwo Szkogisa, gdzie z tego, co się zorientowałam, sporo ludzi robi, trochę się rozeszli i budują może trochę mniej wspólnie, a bardziej każdy dla siebie. I to też jest fajny pomysł, czemu nie? Tutaj mamy w ogóle małe faremki. Tam powstały też jakieś kosmiczne budowle. Tutaj mamy golemiarkę. Mamy bardzo dużo takich jaskiń w ogóle. Więc u Szkogisa tak to wygląda. U Spiegola jest sporo młodych graczy. No i Spiegol stara się ich trzymać w ryzach, że tak powiem. No u nas jest, bo jestem u Ardego, jak widać. Po prawej macie napisane, że jestem w królestwie Arkham. Jakbym teraz wzięła w ogóle pracę rolnika, to by mi leciały pieniążki za to. Nie powiem, że to jest ambitne, że nie wzięłam, ale umówmy się, że pieniążki są dla tych, którzy chcą być w topkach. Zaraz wam pokażę, jak się rozwinęła topka prawie przez miesiąc grania. I powoli też nasi gracze budują sobie bazy albo budują fajne rzeczy. Pokażę wam, co wczoraj Gabi wybudowała. I Gabi jest u nas w naszym królestwie jednym z tych, powiedzmy, młodszych lub nastoletnich graczy. Szczerze przyznaję, że nie wiem, ile Gabi ma lat, ale myślę, że bardzo fajnie wymyśliła taki miejski park dla naszego królestwa. Ja myślę, że taki bardziej park królestwa. Szczerze przyznam, że jeszcze nie mam pojęcia, co to jest, bo tam nie byłam na górze. Ale tutaj właśnie witamy w miejskim parku. I co możesz spotkać? Kwiatki, ptaszki, jeziorko i fontannę. Więc idziemy. To odłożę, żeby mi tutaj w rękę nie było źle. Idziemy. No, nie wiem. Myślę, że to, co jest tutaj na pagórku, to jest to. Bo tutaj mamy śliczne jeziorka. Bardzo fajne. Jakiś aksjolotl by się tutaj przydał chyba.
Tu mamy bardzo pomysłowe ławki, podobają mi się. I właśnie na tych blokach można usiąść, a na tamtych krzesłach nie. Więc jeżeli chodzi o architektów, to nie są to zbyt fajne rzeczy. To takie krzesełka, które nic nie dają. To nawet ten... O, bo te pniaczki to jest dla papug. Okej. Jaki zombie? To gdzie oni mają tego zombiego? Był bardzo blisko. Nie podobały mi się takie akcje jak zombie bardzo blisko. Może gdzieś bezpośrednio pod ziemią. Dlatego tam troszeczkę oświetliłam te drzewa. No. I to nie jest może jakiś taki bardzo okazały park, ale bardzo, bardzo przyjemny mi się wydaje. Myślę, że można byłoby też latarnię troszeczkę zrobić z jasnogłazami może. Da się fajnie coś pokombinować. Wiem, że Mateo, czyli tata Gabi, też ma fajny projekt latarni morskiej. Ale dziś latam. Ojejku, zaraz mnie ten... O, dobra, uff. Okej, co my tu mamy? I w ogóle są fajne takie drzewa i te drzewa są z terakotą. To jest ciekawostka. Drzewa grzybkowe, bym powiedziała. Ty kurczę, ale jak ja tutaj skoczę, to mnie zabije. Ło! To drzewo strasznie się tak pokawałkowało. Będzie trzeba spytać, czy pomóc z tym drzewem. Może to są właśnie te platformy, żeby z tymi drzewami coś porobić. O właśnie, tutaj nie Wojper, tylko matka. Jak ja tutaj skoczę, to mnie zabije, tak? No to niepotrzebnie tu zeskakiwałam. Ale zaczekajcie, może jak użyję tego trójzębu, to dam radę przeskoczyć? O nie. No ale chociaż mamy łagodny upadek. Czy faktycznie łagodny upadek? Nie, no to git. Gitówkę dostałam. No, tutaj miałam iść <clears throat> do zamczyska, które stworzył... Dobrze, tam nie wpadłam. To jest jakiś mostek. Matko, mnie sprawia wielki problem czytanie ników, więc teraz sobie przypomnieć, jak przeczytać i powiedzieć, jak brzmi ten nick, to jest straszne. Kojarzy mi się z Triasem, a pewnie nie. Zaczekaj, to te skrzynki. O, Kiero! Nie kojarzę Kiero w ogóle.
O, Cyrias. Trejas. Trejas. No, dobrze mi się kojarzyło z Triasem. Trejas tutaj ewidentnie budował to i nam pokazywał właśnie, że to w ogóle jest ciemno. Nie lubię ciemnych miejsc, dlatego wszędzie stawiam pochodnie, jak tylko mogę. O, właśnie już jakieś szkielety klakoczą. Więc tam w ogóle można byłoby porobić jakieś wyprawy w celu oświetlania tych miejsc. Dobra. Tak. Tu mamy bibliotekę i enchant. Gdzie go znajdę? Mam. Hop. Dobra, tutaj jakieś wydobycie występowało. Stamtąd przyszłam tak. O, farmę. Nawet nie wiedziałam, że mam tutaj farmę. W ogóle ten zamek jest kompaktowy. Może nie jest jakoś... Uuu. Ciekawe, czy im to... Nie, ale to nie ma jak. I mam poblokowane skrzynki, jak widzę, więc nie pozaglądamy. Jak widać, to nie jest własność królestwa. A. Się wydawało, że stąd było przejście do jego wieśniaków, chyba że zlikwidował wieśniaków. Dobra, to jest jedna budowla i z tej budowli będzie nam w miarę... Au, au, au. Zaczekaj, to zróbmy tak. O, mamy wieśniaków. Okej. I no niestety mam też. Dobra. To było stresujące. <clears throat> Lecimy na górkę, bo stąd łatwiej będzie nam przejść do właśnie tej latarni Mateo. Okej. I mamy budowlę Gabitata Matiego. Nie, przepraszam. I mamy budowlę Mateo. Myślę, że razem z Gabi to budowali. O, to jest ciemno. Nie lubię ciemno. Mam nadzieję, że nie zrobię im źle, jak tutaj troszeczkę doświetlę.
Bo tu może się spawnować wszystko. Co prawda to jest na terenie tego naszego królestwa, więc nie będzie problemu z tym, że się creeper zespawnuje. Ale ja nie lubię tak ciemnych miejsc. Tup, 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 tup. Tup, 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 tup. I tu mamy póki co górę. Aha, i tu będzie się zmieniało. No fajnie. O, to jest naprawdę wielkie. Fajne, fajne. A tam mamy nasze góry. Okej. Pokażę Wam też fundamenty, które powstawały do jakby pierwotnej części tej pięknej latarni morskiej. Ale wyszło, że kurczę blaszka, zapomniałam, że latarnia niedaleko, ta, którą chciałby stworzyć Mateo, jest blisko miejsca, w którym moja siostra właśnie Łozinka zaczęła budować swoją taką małą latarnię. Tylko że ja zrozumiałam, że ten portal w ogóle fajnie obudujemy, mam nadzieję. No i Łozinka, myślałam, że chciała budować właśnie latarnię taką bardziej w stylu ruinkowym. To chyba jeszcze tutaj nie byłam w ogóle. I okazało się, że nie do końca. I że ruinka Łozinki wcale nie ma być ruinką. Au, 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 au. Więc idea, że będzie tam właśnie nad tą łozinkową ruinką będzie latarnia Mateo troszeczkę spalona panewcem. Chodź. Ale zobaczymy. Bo szczerze przyznaję, że to, gdzie teraz biegnę, to widziałam tylko i wyłącznie na mapce serwera, a nie na żywo. Więc tak naprawdę chyba nawet w tych zakamarkach góry to jeszcze nawet go nie było. Rozejrzyjmy się. Tak, tutaj na dole Jacuch miał swoje wielkie plany. Mam nadzieję, że Jacuch niedługo wróci na serwer, bo wraz z początkami serwera jakieś sprawy żyćkowe go dopadły i na serwerze prócz planów to chyba nie zdążył nic zrobić.
Zbliżamy się do miejsca przeznaczenia. I jeżeli będziecie chcieli jakikolwiek odcinek z jakiegokolwiek budowania, to dajcie znać. Chętnie pozwiedzam też, ups, inne królestwa. O, tam jest coś. O, nad przepaściami, to niebezpieczne miejsca. No fajnie to wyglądało, to ma potencjał. Nawet jeżeli nie latarni morskiej, bo to miała być taka latarnia, że jest podbudówka i okrągła właśnie wieża. Fajne. Ja myślę, że można to spokojnie wykorzystać do czegoś. O, a tam w dole właśnie widać łozinki, latarnie. A myślę, <laughs> że póki co tutaj sobie skończymy. No i tak jak się spodziewałam, okazało się, że święto budowania ratuszy zostało trochę przesunięte. Okazało się, że jest to święto ruchome. A ja pokażę Wam, co udało się wyczarować do tego czasu. Miało być najpierw 4, później dzisiaj miał być finał. Mam nadzieję, że ostateczna wersja to już będzie niedziela do weekendu, do soboty, czyli 10, 11 mniej więcej. I tak, mamy tutaj zakątek architektów, który jest póki co jeszcze dosyć... Mamy stół obrad. Tu powstanie jeszcze jakiś żyrandol pewnie. Rozetę przepiękną zrobiła Łozina, czyli moja siostra prywatnie. Tu mamy naszych strażników. Też jeszcze trochę tak bidnie, ale coś wymyślimy. Mamy tutaj, też będzie trzeba troszeczkę popoprawiać. Tam na dole mamy w niszach alchemików. Tutaj też jeszcze trochę buduję, bo tutaj widać moje piękne wystawowe lampki. Tutaj Lubsia zadbała o zakątek rolników. O, nawet zrobiła kolesia. Subcio.
Kolesia?
Tak, kolesia do rolnika tutaj. Na handelek, handelek. O, akurat, <gasps> ty, on akurat dobrymi rzeczami handluje. O ja. A mamy tego, powiem, od groma, więc ja myślę, że chyba zablokuję ten tradzik.
Nie zablokuję, bo mam tylko dwie marchewki, ale lipa. O, ten trajdzik dobrze byłoby zablokować. Zaraz będzie kochanie, tak? Tutaj mamy kupców, póki co też jeszcze jest tak bardzo mocno nijak. Ale zrobiłam według mnie świetną rzecz. O nie, nie załadowało się. Zrobiłam póki co jeszcze fontannę taką. Tutaj będziemy pracowali jeszcze nad tym placem, żeby było fajnie. I ponieważ mam trójząb szpiegola, to wam mogę pokazać nasz ratusz z lotu ptaka. Podlecimy trochę wyżej. I mamy tutaj dzwonnicę, taras widokowy. Ziu, ziu. Piękną rozetę u łazienki. O. I no mam nadzieję, że ten nasz piękny ratusz, no, nie wiem czy pierwsze miejsce, ale może chociaż drugie, może nawet i pierwsze. Co tam, zobaczymy. Patrząc na to, że naprawdę on powstał tak, jak został konkurs okrzyknięty, to myślę, że jest spory postęp. Więc mamy tutaj mamy strażników ratusza póki co, bo królestwa to mam nadzieję, że jeszcze jakiś zamek fajny powstanie.
Ten podstawowy.
I co? Mamy chyba niesamowitą podłogę, sufit. I w tym miejscu oczywiście co chcę powiedzieć? Tak, pa, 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 pa. Ej, ale umówmy się, głosujemy na nasz ratusz, jak szpiegul się spyta, tak? Tak.